Polecam wszystkim urządzenie RezonMed, dlatego że uważam, jest to urządzenie skuteczne, poręczne. Jest małe, więc mogę zabrać ze sobą na treningi czy na zgrupowania. Mnie osobiście pomogło, wyleczyłam sobie staw skokowy, z czego jestem bardzo zadowolona w krótkim czasie.
RezonMed. Bardzo dobre urządzenie poręczne, w szczególności dla zawodników karate. Sam na sobie sprawdziłem, miałem stłuczenie, bardzo dobrze pomogło. Polecam klubom sportowym wszystkim, a w szczególności klubom, które uprawiają sztuki walki.
Nazywam się Włodzimierz Kwieciński, jestem prezesem Polskiego Związku Karate Tradycyjnego, jednocześnie trenerem reprezentacji Polski. Chociaż karate tradycyjne jest sportem bezkontaktowym, niemniej zdarzają się kontuzje, drobne stłuczenia, naciągnięcia więzadeł, mięśni, przyczepów. W tych momentach sięgam najczęściej po RezonMed, które generuje fale elektromagnetyczne, uruchamia nas zdecydowanie szybciej i jest bardzo wygodne w użyciu, ponieważ jego rozmiar jest taki, że na każde zgrupowanie spokojnie mieści się do torby sportowca i można używać je w, praktycznie w każdych warunkach.
W moim przypadku był to staw łokciowy. Używam urządzenia RezonMed, które skutecznie poprzez działanie pola elektromagnetycznego zniwelowało dolegliwości bólowe i nastąpiła po kilku już razach bardzo duża poprawa. Polecam to urządzenie wszystkim klubom sportowym, jak i wszystkim sportowcom, którzy praktykują japońskie sporty sztuki walki, ale i nie tylko. Działa wszechstronnie.